Proszę Państwa, ja w przeciwieństwie do swojej przedmówczyni, pani profesor Jankowskiej, nie będę się w swoim wystąpieniu opierał na bardzo ugruntowanej wiedzy, lecz na pewnych mniemaniach. No i gdyby hostem naszego dzisiejszego spotkania był Platon, to już w tym momencie prawdopodobnie zostałbym wyłączony. Na szczęście gospodynią wirtualną jest pani Urszula Lisowska i myślę, że będzie ciut bardziej tolerancyjna. Proszę Państwa, pewne
Będę mówił, jestem z opcji antyplatońskiej, o tym też będzie potem mowa.
to tym bardziej. Choć to gospodarowanie przez Platona skądinąd byłoby bardzo ciekawym doświadczeniem. Proszę Państwa, pewne ramy teoretyczne mojemu dzisiejszemu wystąpieniu nadała monografia zbiorowa pod tytułem Interdyscyplinarnie o interdyscyplinarności, która w dwa tysiące dwunastym roku ukazała się pod redakcją profesorów Adama Chmielewskiego, Marii Dudzikowej i Adama Groblera i często się będę w czasie tego krótkiego wystąpienia do tej monografii odnosił. Dlaczego pomyślałem, że z okazji dziesięciolecia Akademii warto w ogóle podjąć kwestię interdyscyplinarności? No, już poniekąd w swoim wstępie mocno to uzasadnił pan profesor Tadeusz Luty. Ja tylko dodam, że wydaje się, iż właśnie interdyscyplinarność jest wpisana niejako w rdzeń Akademii. Można powiedzieć, że jest jej cechą rudymentarną. Już u samego zarania koncepcji Akademia została zaprojektowana jako pewien akcelerator badań i refleksji interdyscyplinarnej. I do dzisiaj na wielu stronach, w których wspomina się Akademię, na przykład na stronie Wrocławskiego Centrum Akademickiego, możemy przeczytać: Akademia jest miejscem interdyscyplinarnej, swobodnej i żywej wymiany intelektualnej na najwyższym poziomie. Też już kiedy Akademia się ukonstytuowała, ukonstytuowała, to akademicy zaczęli szukać jakiejś własnej tożsamości i szybko wypracowali takie hasło jedność wiedzy i jedność poznania, które z kolei znów zwraca, no, kieruje nas w stronę takiego holistycznego spojrzenia na rzeczywistość. Chociaż atakujemy problemy z różnych stron, z różnych wektorów poznawczych, to zawsze spoglądamy z namysłem na ten sam jeden problem. I wydaje się, że po dziesięciu latach warto dokonać takiego podsumowania, jakiejś refleksji, jaką rolę interdyscyplinarność odgrywa w Akademii, zarówno w Akademii Młodych Uczonych i Artystów, jak i w ogóle w Akademii szeroko rozumianej.
Na ile Akademia spełniła pokładane w niej na tym polu oczekiwania, czym jest sama interdyscyplinarność, no i w końcu, czy ten mit, może mit to nie jest dobre słowo, a raczej etos interdyscyplinarności jest faktycznie możliwy do spełnienia zarówno z perspektywy metodologicznej, jak i instytucjonalnej. I zacząłbym, proszę Państwa, od pewnych problemów związanych z samą definicją interdyscyplinarności. No, otóż z uwagi głównie na różnice przede wszystkim środowiskowe i metodologiczne spotykamy bardzo różne sposoby przede wszystkim rozumienia i także definiowania interdyscyplinarności. Samo to pojęcie już jest nieostre, dlatego badacze starają się no, w jakiś sposób je dookreślić i jedną z takich prób zaproponował profesor Robert Poczobut w swoim artykule i tam proponuje podział szerszy na trzy kategorie: multidyscyplinarność, interdyscyplinarność i transdyscyplinarność. I jak te kategorie rozumiem? Otóż multidyscyplinarność polegałaby na zaangażowaniu wielu dyscyplin tworzących luźną koalicję według pewnego problemu badawczego. I takim często wymienianym dzisiaj przykładem multidyscypliny jest właśnie kognitywistyka, która łączy wiele dyscyplin skupionych na umyśle i szeroko pojętym poznaniu, ale w ramach jej też się odbywają interdyscyplinarne programy badawcze łączące niektóre z tych dyscyplin, natomiast nie ma takiego warunku, który wymagałby współpracy i jednoczesnej integracji wszystkich dziedzin naraz. Mówimy tutaj o modnej kognitywistyce, ale oczywiście nihil novi sub solem, również stare dyscypliny, już dobrze ugruntowane, w zasadzie są multidyscyplinami. No i można wymienić na pewno matematykę, fizykę, biologię, czy z drugiej strony filozofię. Gdyby, gdybym chciał wskazać jakiś projekt Akademii Młodych Uczonych, który wyraźnie wydaje mi się pasować do tej kategorii multi, multidyscyplinarności, to bym wskazał projekt naukowo-artystyczny z dwa tysiące trzynastego roku Nadmiar i brak. To właśnie była taka próba wielowektorowego spojrzenia na hasłowe zagadnienie nadmiaru i braku, która się, która została podsumowana i w konferencji, i w wystawach, i, i w no, publikacji, którą dzisiaj Akademia się chwali na całym świecie. Myśmy początkowo definiowali ten projekt jako interdyscyplinarny, ale w tej chwili, no, zastanawiając się ciut głębiej nad tymi kategoriami różnych relacji pomiędzy dyscyplinami, raczej bym mówił tutaj w tym przypadku o multidyscyplinarności.
Kolejna kategoria, którą wskazuje wspomniany autor, to jest właśnie interdyscyplinarność. I z nią mamy do czynienia wtedy, kiedy zachodzi jednak współzależność i też wzajemna niezbędność poszczególnych dyscyplin w badaniach prowadzonych na, na, tym, na, na ich styku. Wspomina się klasyczne przykłady interdyscyplin, takich chociażby jak neuropsychologia czy psychofizyka. Sięgając znowuż do bazy doświadczeń akademickich, to tym razem wskazałbym projekt, który nie jest co prawda projektem badawczym, ale był projektem edukacyjnym, ale wydaje się, że w swoim właśnie rdzeniu ma ten interdyscyplinarny charakter i to jest już wspomniany tutaj przez dyrektora Janosia język maszyn, w ramach którego właśnie współpracując ze sobą informatycy, filozofowie i artyści wytworzyli pewną nowatorską metodę podchodzenia do nauki programowania dzieciaków już od pierwszych klas szkoły podstawowej, zupełnie na starcie abstrahującą od matematyczności, od pewnych ścisłych, abstrakcyjnych formalizmów, bazującą na tym, co dostępne, przede wszystkim na doświadczeniu wizualnym, na percepcji wzrokowej i w, opierając się na tym doświadczeniu, krok po kroku um, uczniowie zapoznawani byli z tajnikami programowania, z myśleniem algorytmicznym, z filozofią programowania, dochodząc właśnie konsekwentnie, odsłaniając kolejne poziomy abstrakcji, dochodząc do prawdziwego, abstrakcyjnego, formalnego programowania. I trzecią kategorią proponowaną przez w tym, w tym podziale jest transdyscyplinarność, która oznaczałaby pewną metarefleksję wykraczającą poza, czy też ponad standardowe dyscypliny. Refleksję, która miałaby dostarczać abstrakcyjnych opisów, pojęć, modeli, zasad, może też jakichś kategorii, ale bez odniesienia do konkretnych zastosowań w obrębie szczegółowych dyscyplin. Czyli tutaj jednak chodzi o taką metarefleksję bardziej o charakterze filozoficznym, a nie o rozwiązywanie konkretnego problemu. Nie ma tutaj nastawienia zadaniowego. I ja już wspomniałem o refleksji filozoficznej, ponieważ faktycznie ten charakter transdyscyplinarny mają również dobrze znane i ugruntowane dyscypliny i subdyscypliny. Na przykład w obszarze filozofii takimi trans, transdyscyplinarnymi subdyscyplinami są, jest ontologia i epistemologia. No i niewątpliwie z taką dyscypliną jest również matematyka czysta, która dostarcza teoretycznych narzędzi właściwie no, całej rzeszy nauk przyrodniczych i nie tylko.
I kończąc kwestię tego zaproponowanego przez Roberta Poczobuta podziału, ja jeszcze bym dodał jedno pojęcie, w zasadzie ze znakiem zapytania, właśnie metadyscyplinarność. I to, czy to jest zamiennik trans, transdyscyplinarności, czy może coś, co pozwoliłoby nam jeszcze dookreślić i poszerzyć to, to rozróżnienie, to już pozostawiam sobie i Państwu do dalszej refleksji. Teraz, proszę Państwa, chciałbym zwrócić uwagę na kilka problemów środowiskowych i instytucjonalnych związanych z, interdyscyplinar- z interdyscyplinarnością. Oczywiście ze względu na bardzo, na ogrom zagadnienia i bardzo szerokie spektrum, to będą tylko niektóre punkty, które można by tutaj w tym zakresie poruszyć. No, oczywiście trzeba zacząć od tego, że interdyscyplinarność traktowana jest często jako pewna pseudonaukowość, powierzchowność, mówiąc kolokwialnie, jazda po krawędzi, jakiś rodzaj uniku od ciężkiego trudu pracy badacza, tylko właśnie takie ślizganie się po obrzeżach. To poniekąd wynika z takiego zagadnienia, które Adam Kola określa jako inflację interdyscyplinarności. Otóż interdyscyplinarność w pewnym momencie stała się modna i to spowodowało też nastawienie koniunkturalne. Po prostu wielu badaczy stwierdziło, że jest to dobry sposób na uatrakcyjnienie swojego projektu badawczego, który wcale de facto tej interdyscyplinarności w sobie zawierać nie musi i często nie zawiera. To z kolei spowodowało pewną dewaluację interdyscyplinarności i psucie atmosfery wokół projektów prawdziwie interdyscyplinarnych, które wymagałyby szczególnego pochylenia, szczególnej opieki, a nie jakiegoś takich świateł reflektorów z podejrzeniem o to, że może jest to coś właśnie nie do końca poważnego. W tym kontekście wspomnę, że również pod wpływem opinii Akademii Młodych Uczonych i Artystów w dwa tysiące szesnastym roku prezydent Wrocławia ustanowił nową kategorię w programie stypendialnym dla doktorantów, stypendium imienia Jana Mozrzymasa, dotyczące właśnie badań interdyscyplinarnych. I z takiej perspektywy uczestniczenia w, w opiniowaniu w pierwszym naborze tych wniosków i z kolei, a w tym roku z perspektywy uczestniczenia w kapitule przyznającej te stypendia, no muszę powiedzieć, że ta, Ten problem inflacji czy dewaluacji interdyscyplinarności cały czas gdzieś się pojawia. Tam oczywiście można spotkać rzeszę wniosków, które należałoby chyba jednak rozumieć jako pewną nadinterpretację tego pojęcia. Nie znaczy to na szczęście, że, że w tej grupie nie można odszukać tych wyjątków, tych rodzynków, które faktycznie są przykładami prawdziwie, głęboko rozumianej interdyscyplinarności, czy wręcz transdyscyplinarności. Program jak najbardziej spełnia swoje cele i jest potrzebny, natomiast być może jeszcze tutaj dookreślenie tego, jak ta interdyscyplinarność czy transdyscyplinarność mogłaby być rozumiana, byłoby przydatne. Proszę Państwa, mówiąc o kwestiach środowiskowych czy instytucjonalnych, no nie sposób nie odnieść się do tego, z czym mamy wszyscy teraz na bieżąco do czynienia, czyli do najnowszej ustawy o szkolnictwie wyższym i nauce. No jak wszyscy pamiętamy, miała nastąpić wyraźna poprawa w zakresie prowadzenia badań interdyscyplinarnych. Ja nie mam tutaj szerokiego wglądu w różne bardzo dyscypliny, ale wydaje mi się, że jak dotąd aż tak wyraźnej poprawy nie widać. Natomiast to, co mogę na pewno powiedzieć, to to, że w kontekście sztuki nastąpił wręcz znaczący regres. Otóż z nowo utworzonej tabeli ewaluacyjnej dla artystów zniknęły całkowicie osiągnięcia w zakresie jakiejkolwiek refleksji teoretycznej, projektów dyscyplinarnych czy publikacji naukowych. No to wzburzyło członków Akademii swego czasu, którzy byli ze światem sztuki rdzennie związani. Przenieśliśmy tą dyskusję na łono Akademii i to zaowocowało w maju dwa tysiące osiemnastego roku napisaniem listu otwartego do ministra nauki i szkolnictwa wyższego. Ja już nie będę przybliżał Państwu dokładnie szczegółów treści, co do treści tego listu, natomiast dokument kończył się takim zdaniem: mamy nadzieję, że pan minister, dbając o poziom naukowy działalności naukowej, również w zakresie twórczości artystycznej, bo tutaj warto dodać, że w myśl ustawy działalność, twórczość artystyczna jest częścią działalności naukowej, nie dopuści do tak wyraźnego i niebezpiecznego w skutkach zredukowania wymiaru intelektualnego i poznawczego polskiej sztuki. Proszę Państwa, zacząłem takim troszkę ironicznym nawiązaniem do Platona, również nawiązaniem do Platona chciałbym skończyć. Otóż w liście siódmym Platon dokonuje takiej refleksji, w jaki sposób można w ogóle myśleć, w jaki sposób dobierać się do tych najtrudniejszych, najbardziej istotnych problemów filozoficznych, czy w ogóle problemów poznawczych. Jak się za to zabierać? No i Platon pisze z trudem.
Gdy niby krzesiwa trzeć będziemy o siebie wzajemnie, nazwy i określenia, wzrokowe obrazy i doznania zmysłowe, wtedy dopiero tryśnie światło właściwego ujmowania każdej rzeczy i rozumienie napięte aż do najwyższych granic ludzkiej możliwości. Jak widzicie Państwo, nawet ten skrajny racjonalista Platon, wydawałoby się no, mający za nic świat fizyczny i doznania zmysłowe, dostrzega potrzebę wieloaspektowego i holistycznego spojrzenia na analizowane problemy. Interdyscyplinarność to nie jest wcale odkrycie współczesności. Wręcz przeciwnie, można powiedzieć, że stanowi fundament poznania w ogóle, w tym również poznania naukowego. A jak stwierdza w swoim eseju profesor Adam Grobler, nauka jako całość jawi się właśnie jako wielkie przedsięwzięcie interdyscyplinarne. Bardzo dziękuję.
Ja tylko chcę podzielić się z doświadczeniami, z doświadczeniem Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, gdzie mamy też możliwość, że w programie START młodzi ludzie składają programy interdyscyplinarne, chcą być oceniani interdyscyplinarnie. I to dużo problemu nam przysparza. I w końcu żeśmy bardzo długo się zastanawiali, co to znaczy to słowo. I, i stwierdziliśmy, że jeżeli, jeżeli badania naukowe dają postęp w tych dwóch dyscyplinach czy trzech dyscyplinach, w których, w których one są prowadzone, to wtedy, to wtedy uznajemy to za interdyscyplinarne. Jeżeli używa się tylko metodyki jednej dyscypliny do badania drugiej dyscypliny, to nie są badania interdyscyplinarne. Ja wiem, że to jest bardzo taka wąska dziedzina, znaczy wąska definicja, ale mam, mam, mieliśmy takie same problemy, jakie, jakie mój przedmówca mówił. Dziękuję.
Jeśli ja mogę, panie profesorze, tylko odpowiedzieć, że właśnie w, w tym przedstawianym przeze mnie podziale, to tak interdyscyplinarność jest rozumiana właśnie jako ta, w której następuje ta synergia pomiędzy dwiema dziedzinami i, i zysk jakiś w obydwu obszarach.
Że zyski muszą być w obydwu dziedzinach, a nie tylko w jednej.
Tak, tak,
Bioinformatyka na przykład, jeżeli używam narzędzi informatycznych na to, żeby rozwiązywać problem biologiczny, to nadal rozwiązuję problem biologiczny.
Tak.
dokładnie. Chociaż jedno tylko jeszcze dodam, no mi trochę właśnie szkoda tej transdyscyplinarności, która by z, z takiego ujęcia wypadła, a stanowiłaby pewną metarefleksję właśnie nad nauką i różnymi dziedzinami, wypracowując narzędzia czysto abstrakcyjne, ale które w przyszłości kiedyś mogłyby potencjalnie być w tych innych dyscyplinach użyte.
Można? No bo
Jeszcze zapraszam pana profesora Lutego.
otóż e, przede wszystkim chciałbym powiedzieć, że bardzo mnie, e, jak się to mówi w niektórych środowiskach, ubogacił ten referat. Dziękuję, panie profesorze. E, właśnie dlatego, że e, Każdy na swój sposób jak gdyby używa określeń, a ja w szczególności używam określenia interdyscyplinarność, może nawet za często. Ja chciałbym nawiązać do, do tego ostatniego aspektu, który poruszył pan, pan Jakub, tak mówię, ponieważ tak zawsze mówiłem do pana profesora, mianowicie jakie szkody wniosła nowa ustawa. Otóż proszę zauważyć, że my tu rozmawiamy o szalenie ważnej rzeczy, mianowicie o łączeniu w różny sposób, w różnych kombinacjach dyscyplin naukowych. Tymczasem co zrobiła ustawa? Ustawa powołała Rady Dyscyplin jako gremia, które w sensie nawet kompetencji są właściwie ważniejsze od dawnych rad wydziałów. Otóż stworzenie takich, takich gremiów, rad dyscyplin i tak dalej, jest, powiedziałbym nawet formalnym sposobem niszczenia wszelkiej tam, czy multi, czy inter, czy transdyscyplinarności. My na Politechnice, ja w każdym razie wyraziłem publicznie oburzenie, tylko że ja już jestem emerytem, prawda, ale wiem, że moi koledzy właściwie ze wszystkich wydziałów, i to proszę zauważyć, że Politechnika, która jest prawdziwie <laughs> multidyscyplinarna, w całości wyraża takie oburzenie. I to trzeba jak najszybciej zmienić, bo inaczej to my szybko będziemy jakby w ogonie tych wszystkich tendencji współczesnych. Na koniec tylko Państwu chciałbym przytoczyć coś, co znam z, z książeczek i anegdot profesora Hugo Steinhausa. Sam przecież pracował w, on to nazywał aplikacjami, ale tak naprawdę właśnie w sferze interdyscyplinarności, trochę szeroko rozumianej. Otóż żartował sobie, że z, z badaniami interdyscyplinarnymi to jest tak jak z kłusownictwem, ponieważ na skraju lasu najwięcej jest kłusowników. Tak się wyrażał o tym.
Taki mój komentarz, bo trochę mnie pan profesor Luty sprowokował, bo chciałbym powiedzieć, że, że ustawa dwa zero nie definiuje organu, jakim jest Rada Dyscypliny, to jest pomysł wewnętrzny i wynikający tylko z jednego punktu związanego z organem, jaki jest Senat, czyli nadawania stopni, to znaczy zgodnie z ustawą można przenieść nadawanie stopni z poziomu Senatu na inny organ. I to wszystko, natomiast to, co zmieniła ustawa, to są dyscypliny, ale też wyraźnie możliwość pracy dyscyplinarnej, w związku z tym i ja nie widzę tutaj takiego zróżnienia. To, że myśmy sobie to tak zdefiniowali, odczytali, zinterpretowali, że stworzyliśmy Radę Dyscypliny, Radę Dyscypliny, to tylko i wyłącznie jest kwestia wewnętrzna, jeżeli chodzi o uczelnię. Natomiast nie ma takich zapisów w ustawie, w ogóle takiego organu nie ma.
No tak żeśmy sobie to zinterpretowali. To jest taki mój komentarz, natomiast nie, nie zaburza to interdyscyplinarności. Natomiast chciałem powiedzieć o jednej rzeczy, że to jest tak, że jak moje doświadczenie, jeżeli chodzi o interdyscyplinarność, bo w tym świecie się poruszam, to polega na tym, że spotyka się dwóch naukowców i chcą zrobić coś razem, ale każdy musi mieć progres w swojej dyscyplinie. I na tym polega doktorat interdyscyplinarny, interdyscyplinarny, że nie jest w jednej dyscyplinie, a druga jest tylko narzędziowa i tu przychylam się bardzo mocno do zdania pana profesora Żylicza i dziękuję, bo to jest bardzo ważne. To, to musi być tak, że się spotyka dwóch naukowców i każdy ma progres, a nie tak, że jeden korzysta z wiedzy drugiego i, i rozwija swoją dyscyplinę. To nie jest interdyscyplinarność. Na pewno zresztą tak funkcjonują panele I R C. Moje doświadczenie jest takie, że jak mieliśmy w panelu I R C problem z, z jakimś wnioskiem, który był interdyscyplinarny, to pytaliśmy fachowców z zewnętrznego, z innej dyscypliny, czy oni tam widzą progres w tej dyscyplinie, którą on podaje jako drugą, czyli mówiąc sobie winny panel. Także to jest chyba jasne, że, że my trochę nadużywamy, to znaczy, jak ktoś korzysta z, z usług matematyka, to rozwija matematykę. No nie rozwija matematyki, korzysta z usług.